Do tych eliminacji przyszedłem bardzo na luzie, to był taki bieg, gdzie chciałem jak najmniejszym kosztem emocjonalnym zakwalifikować się do finału. No i wydaje mi się, że mi się to udało, do tego właśnie super wynik. No i jestem przygotowany, no będę biegał, będę walczył o swoje tutaj. Powiedziałbym, że to był bieg poprawny, bez szału, takiego jakiegoś tam mega super idealności, ale poprawny na tyle, żeby ten wynik był zadowalający na końcu. W końcu czuję moc, że jestem mocny, że potrafię po prostu na te siedem sekund biegu jak największą pokazać właśnie swoją moc i, i to wyegzekwować na biegu i dlatego ta, takie są wyniki, a nie inne. No ja najchętniej widzę się z, z medalem koloru, koloru złotego. No wiem, że tutaj chłopaki właśnie teraz ten, co widzę na ekranie, Velocian i, i Poci tego mi tak nie ułatwią, ale będę walczył.